No cześć siemanderko, zaczynamy naukę o polach. Na początek zajmijmy się kwadratem, ponieważ wydaje mi się, że jest to jedna z najłatwiejszych figur. I jak widzicie, kwadrat wygląda w ten sposób. Więc żeby obliczyć pole takiego kwadratu, musimy wziąć pod uwagę po prostu jego bok. Czyli mnożymy jeden bok razy drugi bok. A ponieważ kwadrat ma wszystkie boki tej samej długości, dlatego wzór na pole, tak jak widzicie z boku, to jest a, czyli jeden bok razy drugi bok, czyli a razy a, a to oczywiście możemy zapisać jako a kwadrat. Więc jeżeli mielibyśmy taki kwadrat o boku na przykład sześć, to oczywiście polem takiego kwadratu będzie sześć kwadrat, to się równa trzydzieści sześć. Czasami też będziecie mogli spotkać się z takim zadaniem, że właśnie pole kwadratu będzie już podane. Załóżmy, że będzie to wartość dwadzieścia pięć i na podstawie tego pola będziecie musieli właśnie obliczyć wartość boku takiego kwadratu, czyli powiedzmy właśnie a. Więc jak to możemy zrobić? No możemy to zrobić w ten sposób, że wiedząc, że a razy a to się równa dwadzieścia pięć, czyli to pole, możemy spróbować zgadnąć, jaka to będzie liczba pomnożona przez siebie, tak aby dała wartość dwadzieścia pięć, albo oczywiście a kwadrat to się równa dwadzieścia pięć. Tu oczywiście przyda Wam się zdecydowanie zestawienie kwadratów wszystkich liczb naturalnych, powiedzmy od jeden do dziesięciu. Nie wiem, czy pamiętacie tą lekcję właśnie o potęgach. Wtedy mówiłem Wam, że warto zapamiętać sobie wyniki takich potęg, ponieważ dzięki temu od razu z łatwością będziecie widzieli, że pięć podniesione do kwadratu to jest właśnie dwadzieścia pięć. Dlatego wynikiem takiego zadania byłaby właśnie liczba pięć. Jeżeli mielibyśmy podane, że na przykład pole kwadratu to się równa osiemdziesiąt jeden, to tutaj ponownie to samo, czyli a kwadrat to się równa osiemdziesiąt jeden i wiemy, że a to jest dziewięć, bo dziewięć razy dziewięć to jest osiemdziesiąt jeden, czyli bok takiego kwadratu o polu osiemdziesiąt jeden wynosi dziewięć.